Nazywam się Sławomir Butkiewicz, jestem laureatem Nagrody OTIS Zaufania w kategorii ratownictwo medyczne. Bardzo się cieszę z tego wyróżnienia. Jest to niezwykle ważne dla mnie przez całe moje życie związane z ratownictwem medycznym między innymi. Chciałbym podkreślić, że no, na tą nagrodę pracowałem nie tylko ja, ale też cały zespół ludzi, który ze mną współpracuje w zespole. Wiele doświadczeń, które przez całe życie zawodowe zdobyłem i mogę dalej wykorzystywać i dzielić się z młodym pokoleniem, chociażby, chociażby studentów. Także ważne wyróżnienie dla ratowników medycznych i uważam, że godne naśladowania dla innych.